prezes wzywał? Tam zaraz wzywał. Chcieliśmy z księdzem zapytać, jak idą przygotowania. A jak mają iść? Chłopaki się grzeją. No ale to, żeby oni jeszcze w nogach coś tam mieli. Będą, będą. Się ksiądz nie martwi. Co się nie da wymodlić, to się da załatwić albo kupić. Mów. Mecz będą grali. Zakłady przyjmują. Kurs jaki? Na Berlin, panie prezesie. Na Berlin. Kościorek, ty musisz kas poluzować bo ci krew do mózgu nie dopływa głąbie. Ja się pytam kurs zakładów jaki? Oj, coś czuję, Rysiu, że my wreszcie coś zarobimy. Najważniejsze: że jest na kogo postawić. Pan prezes chce. Tyle kasy postawić na naszych zawodników? Coś ty zgłupiał? No, a jak dajmy na to, yy, sędzia będzie przekupiony i yy, ten puchar yy, przypadnie komu innemu. Hmm? Ale kto przekupi? Przecież ja sędzie go opłacam. Trenerze, zróbmy jakąś przerwę na nawodnienie chociaż, co? Ty to się już wczoraj tak nawodniłeś z Gienkiem, że w piłkę nie umiałeś trafić. Pompować mi tu! Pół dnia tutaj na pana czatuję. No i niepotrzebnie, bo akurat jestem zajęty. Nie ale potrzebnie, potrzebnie. Pan poczeka, ja ma pieniądze do wydania. To nie można było tak od razu zacząć. To co Paki? mamy piłkę. To może coś pobiegamy. Nie, no. W księdza chyba jakiś szatan wstąpił. Nie szatan, tylko Duch Święty. Polska gola, serial komediowy z piłką nożną w tle. Każdy się wkręci.